Let's just stop and think before I lose faith.
Siemanko, siemanko, witam was z gry Euro Truck Simulator dwa. Ściszymy sobie trochę dźwięk, ponieważ jest za cich, za głośno. Dobra, teraz rynek pracy chyba. Szybkie zlecenie. I wybierzmy sobie pomarańcze. Uff, ile tu jest? Oferta wykasa godzinę. Ile tu trzeba przejechać? A no, taka nawet. Pojedziemy sobie tutaj z ubraniami. Albo nie, bo tu jest mało. Tu sobie po-, pojedziemy z trocinami. Bo jednak jak jesteśmy firmą przewozową Sęk, to pojedziemy z trocinami. <clears throat> O, jeszcze mam jabłko, to sobie zjem. Tu jest wyjazd. Ej, no teraz nic nie słychać, czekajcie. Dźwięk, głośność efektów, głośność ogólna. Oj, laga małego załapałem. Tak, będziemy jeździć przepisowo, przynajmniej tak myślę. Yy, nie miejcie do mnie pretensji, nie jestem jakoś jakimś super kierowcą. Ale zagrałem w tą grę, bo słyszałem, że jest bardzo fajna. Dobra, wbijamy się.
Uff, jeszcze po takich zakrętach mam jeździć. Jedzie coś tam za nami. My mamy jechać prosto, tak. Nie, nie chcę pomylić trasy, bo słyszałem, że to nie jest zbyt dobre, ponieważ potem nie da się zawrócić, ciężko jest i w ogóle. Także chcę jechać już, wiecie, od początku dobrze, żeby nie pomylić tej trasy i jak najszybciej dowieźć ten towar. A dzisiaj porozmawiamy sobie ogólnie o moim koncie i o tym, y, jak, y, jak się cieszę z tego, że hamuj, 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 hamuj! Z tego, że mam już te pięćdziesiąt sześć widzów. A widzę, że też trochę za moim udziałem dość szybko to przychodzi. Jak to odczytać? Dobra, potem odczytam tą wiadomość. Za moim udziałem, no bo jednak dzięki też trochę mnie, ale też dziękuję wam za to, że subskrybujecie mi mój kanał. Yy, przybyło was tyle w tak krótkim czasie, bo tak jak zaczynałem nagrywać yy, miesiąc temu, to miałem dwudziestu pięciu widzów lub trzydziestu paru, dwóch albo jednego, coś takiego, więc to nie było za dużo. A y, naprawdę fajnie, że tak szybko jakoś to się zebrało. Prosto i my prosto jedziemy. No, nie wiem, ja jestem z tego powodu bardzo... <laughs> Hu, ja z tego powodu się bardzo cieszę, że tyle was już jest. A ja dla was będę nagrywać, bo jak widzę, że wy lajkujecie moje filmy, podoba wam się to, że nagrywam, to są zawsze trzy, cztery łapki. To dla mnie to jest już duża motywacja, jak na... Ty... Zjeżdżamy, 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 jak na tyle widzów. Yy, wiem, niektórzy na pewno mają na... O, w dół. Mówiłem, że nie jestem dobry. <laughs> Zapomniałem, to nie Need for Speed, nie wchodź na takiej prędkości w zakręt. Jak tam nasza przyczepa żyje? Jo, przyczepa żyje. <laughs> Pierwszy odcinek już straty ponieśliśmy. Ale tylko ośmioprocentowe to. Myślę, że nie będzie tak źle. Teraz trzeba jechać spokojnie, żeby nie dostać uszkodzeń, bo i tak już z trzech tysięcy spadło nam o siedemset złotych mniejsza wypłata będzie. siedemset euro, przepraszam. Jakieś objazdy w dupę.
Uff. Dobre. Tak wolno trzeba jechać, ja? Po mandacik dostaniemy. Jen, nie no. Nie dołujcie mnie. Wolniej się nie dało, nie? Myślałem, że gra mi będzie gorzej chodzić, bo nie mam całkiem na minimalnych, a nie mam też całkiem na... nie mam też na ultra, mam na wymaganiach wysokich, a przy nagrywaniu mamy dwadzieścia cztery F P S-y. Niecałe. Teraz spadło do dwudziestu. A myślałem, że gra będzie trochę gorzej chodzić. Mogę już go wyprzedzić? O, to już można przyspieszyć, a? To dobrze. To lecimy sobie dalej jeszcze sto czterdzieści kilometrów, więc coś trzeba zacząć wam opowiadać. To tak, o przyszłych seriach mówiłem w Borderlandsie. To może o tej samej grze, że jest bardzo ładnie zrobiona, czy to już <laughs> mówiłem. Ale fajnie jest ogólnie zrobiona, jak na taką grę grałem w... Pff, nie pamiętam, jak ta gra się nazywała, ale też właśnie z ciężarówkami, ale to kiedyś dawno. To pamiętam, też była bardzo fajną grą. Lubiłem, dużo w nią grałem. A takie gry są fajne, przynajmniej jak dla mnie, bo lubię sobie, wiecie, posiedzieć tak za kółkiem, pokierować trochę. Zawsze to jest odciągnięcie od tych strzelanek wszystkich. I w ogóle, jak dla mnie, takie gry są super. Ile można w końcu grać na przykład w tego Minecrafta albo w te strzelanki wszystkie. Choć Borderlands też nie jest typową strzelanką dla mnie, to jest odciągnięcie od tych wszystkich tam Call of Duty, nie Call of Duty i w ogóle. Także jak dla mnie Borderlands też nie jest tak... Dla mnie się przyjemnie gra. To moje gry to nie powinno być coś takiego, w co gramy, o, bo kumple grają, tylko gramy w to z powodu tego, że nam to się podoba. Nie patrzymy, że kumple grają i a mówią, a co nie zagrasz? Tylko na moje powinniśmy patrzeć na to, że yy, sorry, po prostu nam to się nie podoba, to nie gramy, nam to się podoba, no to gramy, nie? A nie kumple grają, a to ja też zagram, nie będę inny.
Mi się na początku Euro Truck Simulator tak, no nie powiem, że mi się nie podobał, ale mi się średnio podobał, przekonałem się do niego niedawno. A nie żałuję, że się do niego przekonałem, ponieważ jest bardzo fajną grą. Jak już to mówiłem. Tak, może teraz jeszcze opowiem o... Tak, o tym, o ulepszeniach mojego komputera. To znaczy jeszcze nie był ulepszony, ale będzie. Będę miał nowy procesor. Będę miał też y, nowy, nową płytę główną. Y, pamięć RAM będzie dołożona, czyli już będę miał osiem giga, więc spodziewajcie się tytułów typu Call of Duty Black Ops dwa, yy, jakieś Medal of Honor, nie Medal of Honor i z typu nowy gier, więc będzie się działo na moim kanale, jak już możecie to zauważyć. Teraz Euro Truck Simulator jest bardzo nową grą, a ja już ją posiadam, więc yy, nie jest tak źle. Jakoś się próbuję rozwijać, nadganiać moim, choć nie mam za dobrego komputera, nadganiać yy, tych let's playerów, którzy mają dużo widzów i w ogóle, to wiem, że nie będę miał tyle widzów co oni, ale staram się jakoś utrzymywać w normie, żeby moje let's playe też były ciekawe i myślę, że na razie jakoś mi to wychodzi, choć w ostatnich let's playach nie za dużo gadałem, ale teraz mam taką chrapkę i w ogóle, że jakoś staram się do tego składać, żeby gadać więcej, a myślę, że dobrze mi to wychodzi teraz powoli, bo już jakoś to ogarnąłem sobie, zawsze poćwiczę chwilę przed odcinkiem, że tam gadam chwilę bez przerwy i jestem pewien, że jeszcze trochę i dojdę do wprawy, jeszcze parę tygodni, może miesiąc i powinno być na tyle dobrze, że już nie będzie problemu tego, że będę miał y, ciszę w jakimś momencie, chyba że będę się skupiał, to wiecie. To na pewno będzie cisza w niektórych momentach, ale będę gadał mniej więcej o rzeczy, nie tak jak teraz klepał o czymś, <laughs> co praktycznie was nie obchodzi. No ale wiecie, zdarza się. Więc jak dla mnie to myślę, że się poprawiam.
A jednak na moje widzę, że się trafiam, bo zdecydowanie lajkujecie moje filmy, bo zawsze są po tam na następny dzień, jak wrzucę filmik, są dwa, trzy lajki, nawet cztery. Także to jest bardzo fajne z waszej strony. No, zostało jeszcze dwadzieścia dwa kilometry i dwadzieścia jeden minut. Ciśniemy na gaz. osiemnaście minut, no ej! What the fuck, prawie ominąłem zjazd. Hamuj, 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 hamuj. Dawaj, jedziemy powoli, ale hamuj. Straż... Strasburg. Wjechaliśmy do Strasburga. Znaczy jeszcze nie wjechaliśmy, ale zaraz wjedziemy. Mamy dziewięć minut i dziewięć kilometrów, więc to jest szybka, no kurde. Musisz jechać też tędy. Koleś, no nie bądź taki. No i to będzie koniec pierwszego odcinka zaraz, bo już mamy pierwszy towar zawieziony. I myślę, że z Euro Truck Simulator hamuj, kurde. No, odcinki będą tak trwały. Mamy dwie minuty, a ja stoję na światłach. Już jest trzynasta trzydzieści cztery, jest trzynasta trzydzieści dwa w grze. A mamy jeszcze do przejechania pół miasta. Odkryto miasto Strasburg. Stras... Stras... Nie wiem. Straż... Strasburg. Strasburg. No, Strasburg. Stras... No, Strasburg to będzie. Nie wiem, czy to tak się czyta, ale dla mnie to jest Strasburg. Teraz będzie... Nie, tu nie ma migacza. Czy jest? Nie, bo tu jest... Nie, jest. Uff, popchnąłem go. Nie spojrzałem się jeszcze, że czy coś jedzie. A na szczęście nic nie jechało. No i dowieźliśmy nasze trociny do Pospit. Do firmy.
Skręcamy. Ej, no to była misja... Samo, to znaczy nie tu, ale tak samo wyglądała misja samouczkowa. Dobra, to to będzie koniec. Dobra robota. <laughs> Kara za uszkodzenia. dwieście golda. Mamy poziom pierwszy. Ja się z wami będę już powoli żegnał. Dzięki za łapki, oglądanie, subskrypcje.
Let's just stop and think before I lose faith.
No i cześć.